Nie udało się.
No nie.
Ale dobrze się bawiliśmy.
<laughs> Dobrze się bawiliśmy. I uważam, że odpowiadaliśmy bardzo dobrze, zabrakło punktów.
Strategia przede wszystkim była bardzo dobra.
Tak taktycznie rozegrane.
Tak. Taktycznie rozegrane.
No dobra, to jeżeli mówiliście, że dobrze odpowiadaliście, to z którym pytaniem było najwięcej problemów? Które było problematyczne?
No niestety to ostatnie.
Kły, kły, zdecydowanie kły.
Z tym kłem.
Kły nas rozbiły totalnie, prawda, Tomku?
Tak, jakbym miał tablicę za sobą, to bym coś rozrysował, ale nie mam, więc kły.
Więc kły, zdecydowanie kły.
Przypominaliśmy sobie praojców jakichś zwierząt, typu mamutów.
Tak, tak. Ale głównie obracaliśmy się wokół dzika i słonia.
Tak, to również pytanie z drzewami było dosyć e, kłopotliwe, ale tutaj
Kłopotliwe.
Daliśmy radę.
Jest
daliśmy radę, tak,
Daliśmy radę.
archeolog wśród nas.
wybrnęliśmy.
To prawda.
Lalka.
Także, także tak.
<laughs> Przede wszystkim.
No przede wszystkim dobra zabawa i takie troszkę spełnienie marzeń jakieś tam z dzieciństwa, z dzieciństwa,
No. Z dzieciństwa.
Stanąć za
bo
Każdy z nas,
ladą.
tak, każdy ma...
każdy z nas marzył, żeby wystąpić w Familiadzie.
Tak.
Mój kraj taki piękny.
Mój kraj taki piękny.
Niestety nie byliśmy w kąciku muzycznym.
Nie byliśmy.
Strasznie nas to martwi, ale
Ale chyba pójdziemy za chwilę wszyscy.
Boli nas.
Chcecie pójść do kącika, tak?
Tak,
marzymy.
Tak.
Dobra, macie załatwione.
chociaż zobaczyć, jak tam wygląda. Dobra.
Jest.
A i ten. Nie było dowcipu, Karol aż teraz będzie.
No.
No nie zawsze
No, to jest
Ale
jest.
No właśnie.
największy zarzut.
ucięliśmy sobie dość długą pogawędkę.
Tak.
Tak, z panem Karolem.
Zwłaszcza, że gdzieś tam jakiś
Nasze branże się
Pan Karol,
wspólny temat mamy.
łączą.
tak.
Tak.
Takie artystyczne pogaduchy trochę.
Mhm.
No to właśnie, właśnie jest takie pytanie o pomysł na udział w Familiadzie, ale u was to się wziął stricte od dzieciństwa, tak?
Bez kawki i papierosa.
Znaczy,
Yy,
Nie do
Nie do końca.
to
końca.
nie, nie do końca.
Znaczy my studiujemy razem w, w szkole teatralnej i e, chcieliśmy połączyć przyjemne z pożytecznym i z, poszukać jakichś takich e, ciekawych sposobów, żeby może
włas...
Zarobić.
e, <laughs> znaleźć szansę, żeby wesprzeć projekty, które realizujemy dzięki współpracy też ze szkołą,
Które realizujemy. A
Marzy nam się wspólny projekt, a po prostu czasami
artystyczne.
są kosztowne.
ciężko jest zdobyć pieniądze na...
Oczywiście szkoła nas wspiera na miarę swoich możliwości, natomiast to jest taki jakby coś oddolnego od nas inicjatywa,
To prawda.
Tak, chcieliśmy też dołożyć coś od siebie po prostu.
a koszta są dość duże.
Trzeba walczyć o swoje.
Ale zapromowaliście się.
No, mamy takie wrażenie i mamy nadzieję, że gdzieś tam zmieniliśmy troszkę, troszkę myślenie o teatru
Mam nadzieję. Szkoda, że tak mało, nie? Bo wie- mieliśmy jeszcze
O teatrze
lalek.
więcej etiud
lalek właśnie.
Tak, o teatrze lalek, bo, bo y, teraz ten teatr wygląda rzeczywiście zupełnie inaczej niż wszystkim się wydaje.
przygotowanych.
Tak jak mówił zresztą pan Karol, to już nie jest tylko marioneta i pacyna i
Tak. I kukiełka.
I parawan.
kukiełka i parawan, a, a wygląda to teraz zupełnie, zupełnie
Parawan i aktorów nie widać.
I zachęcamy do chodzenia do teatru lalek.
inaczej.
Tak jest.
I sam warsztat też już jest zupełnie inny.
Tak.
Czy chcecie pozdrowić swoich kolegów, koleżanki?
Y, musimy
Oczywiście.
Oczywiście, że tak.
pozdrowić y, Asię Kowalską i Huberta
I Huberta Walijewskiego.
No, cały nasz
Walijewskiego i
Generalnie cały nasz rok.
pierwszy rok.
cały, i jeszcze y, i Maję Bartlewską.
I Michała Domańskiego. To wymienimy zaraz cały.
Tak,
Tak.
To nie, to cały nasz
cały
Wymienimy całe. To cały
rok.
pierwszy rok.
Cały pierwszy.
nasz rok.
Cały nasz rok, tak.
Dobra, to cały nasz rok.
I szkołę
Reszty trochę mniej. No.
I szkołę.
całą.
A ja na przykład Huberta nie pozdrawiam.
Chcieliśmy też podziękować władzom szkoły, które nam,
Za
Zgodziły się.
tak,
Zgodziły się, żebyśmy tutaj
zgodę.
zgodziły się.
dzisiaj przyjechali, bo my potrzebujemy zgody na takie cuda.
Tak. No.
Tak.
Na takie cuda. <laughs>
Zarządowi dziękujemy i do zobaczenia.
<laughs>